Forum. Forum dla migrantów w hanzeatyckim mieście. Forum powstało w 2007 roku na podstawie decyzji mieszkańców. Forum zostało założone, aby reprezentować interesy osób z pochodzeniem migracyjnym. Obecnie w Lubece mieszka 220 tysięcy osób, z czego około 54 tysiące to migranci, co stanowi nieco ponad 1 czwartą populacji. Naszym zadaniem jest dbanie o interesy tych osób i reprezentowanie ich w sprawach takich jak polityka, administracja miejska, ale także władza państwowa. Jak działa forum? Współpracujemy z Radą Miasta, a to oznacza, że my jako zarząd jesteśmy im w pewnym sensie podporządkowani. Jednak Rada wnosi także nowe pomysły oraz poszerza nasze horyzonty. Jakie osoby są zaangażowane w forum? Pięć osób o pochodzeniu migracyjnym tworzy zarząd. Mamy także około stu członków, którzy reprezentują różne narodowości i religie. Jakimi problemami zajmuje się forum? Integracja w społeczeństwie ma różne aspekty i stawia przed nami różne problemy i wyzwania. W przypadku problemów z życia codziennego badamy, czy była to dyskryminacja, czy też chodzi o luki w szkoleniu administracji miasta. Rejestrujemy problemy, a następnie przekazujemy je służbom, takim jak burmistrz lub odpowiednie ministerstwo. Jesteśmy więc centralnym punktem, gdzie obawy i problemy obywateli mogą być omawiane i rozwiązywane. Jakimi osiągnięciami może poszczycić się forum? Głównym sukcesem, o którym należy wspomnieć, jest to, że integracja przebiega sprawniej dzięki współpracy i różnorodności. Potencjalne problemy, czy to ze strony miasta, czy ze strony mieszkańców, mogą być rozwiązywane poprzez wspólne działanie. Jakie są typowe działania forum? Ponieważ nie jesteśmy stowarzyszeniem, nie możemy organizować wydarzeń, ale organizujemy wiele aktywności z migrantami. Ostatnio odbyła się demonstracja po śmierci George'a Floyd'a. Jako forum wezwaliśmy mieszkańców Lubeki do udziału w pokojowym i solidarnym marszu za pośrednictwem komunikatu prasowego. W ten sposób przedstawiliśmy opinii publicznej nasz negatywny stosunek do rasizmu i jasno daliśmy do zrozumienia, że Lubecka stawia na różnorodność i kosmopolityzm. Z tej okazji stworzyliśmy slogan Nie ma miejsca na rasizm w Lubece. Zadzieliśmy do mieszkańców Lubecka, którzy chcą, żeby nasza Demo działała z przyjemnością i pokazała solidarność z naszymi demonstrantami. Nasza postawa była przeciwko rasizmu.